Dzień dobry, ja na truskawki.
Zbierać czy jeść?
A płacicie za jedzenie?
Nie.
A ile płacicie za zbieranie?
2,50 za łubiankę.
A nie za truskawki?
Truskawki zbieramy w łubiance.
Myślałam, że w polu. To od czego zaczynamy?
Od wygooglowania, co to jest łubianka.
A, trzeba było mówić, że to koszyczek.
Zbierasz truskawki, wrzucasz do łubianki, jak jest cała, to mnie zawołaj.
A jak cię wołają? Daddy?
Bogdan.
Bogdan!
Już skończyłaś?
Nie, pająk, co mam zrobić?
Gdzie jest?
Tutaj.
To patyk.
O, to nieważne. Bogdan! A nieważne to mój cień. Bogdan, skończyłam.
A czemu połowa jest zielonych?
Bo więcej nie było.
Zbieramy tylko czerwone.
A skąd miałam wiedzieć?
A jest zielone? Nie. To czemu takie zbierasz?
Może dojdą.
Dochodzę to ja, do pewnych wniosków.
Jakich?
Wolisz nie wiedzieć, ale nie zaliczę ci tego. Musisz uzbierać całą czerwonych.
O nie, zalicz mi to proszę.
Nie.
Plecy mnie już bolą, zalicz mi proszę.
Możesz na kolanach.
Mam błagać?
Zbierać możesz na kolanach.
A, no tak właśnie myślałam.